Witam, w tym filmie pokażę Wam, jak włączyć tryb prosty w telefonie Honor X osiem A. Na początku wchodzimy w nasze ustawienia. Następnie klikamy do przechodzimy do, do system i aktualizacja. Klikamy w tworzenie i przywracanie kopii zapasowej. A, przepraszam, przepraszam, nie, nie, nie. Klikamy w tryb prosty. Następnie w zakładce tryb prosty klikamy włącz. I tryb prosty w naszym telefonie właśnie został włączony. Żeby go wyłączyć, wchodzimy w ustawienia, więcej ustawień, przechodzimy do system aktualizacji jeszcze raz, wchodzimy w tryb prosty i zakończamy, żeby nasz telefon znowu działał w trybie normalnym. Dziękuję za oglądanie tego materiału, zachęcam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Cześć!